Z tajnej narady w Gdańsku otrzymałem materiały, jak ma wyglądać kolejne rozjaśnienie, jak ma wyglądać zmiana, modernizacja, ratowanie polskich lasów w wydaniu działaczy Polski 2050. Otóż te leśnictwa, w których wstrzymano pozyskanie, określono jako nierentowne, bo mają za małe pozyskanie i zostaną zlikwidowane. Liczba etatów wśród leśników ma być zmniejszona, więc drodzy leśnicy, jeżeli myśleliście, że jak będziecie grzecznie cicho siedzieć pod miotłą, to was nie wywalą, no to przestańcie tak myśleć. Na koniec, jak skończą sprzątanie, będzie potrzeba jakieś 30, może 27% tego zatrudnienia, które jest w tej chwili. Rozpoczyna się proces wyprzedaży majątku trwałego, nagromadzonego przez pokolenia pracy lasów państwowych. Leśniczówki, biura mają być wyprzedane, leśniczowie będą pracować w kontenerach. Tak, w kontenerach. Co więcej, w ramach ochrony lasów likwidacji będzie ulegać także Straż Leśna. Ci, którzy pilnują, żeby nie było nielegalnego wycinania choinek przed świętami, zwalczają kłusownictwo, zwalczają krosowców, którzy buszują po rezerwatach, pilnują tego, żeby nie było nielegalnych wysypisk śmieci. Tak, ci, których powinno być więcej i których powinno się dofinansować, nie, oni będą odwrotnie, oni będą zwalniani, a ich sprzęt ma być też ograniczany. Czyli mają teraz już nie mieć broni palnej, czy tam innych środków przymusu bezpośredniego, czy samochodów, tylko mają popylać z buta i mieć w ręku gwizdek. Fenomenalna ochrona lasów państwowych. Co więcej, w ramach ochrony lasów likwidacji ulegają szkółki leśne. Tak, szkółki leśne, po co je utrzymywać, skoro mają być lasy społeczne? A w lasach społecznych, tam gdzie były zręby wynikające z planów urządzania lasu z poprzednich lat, już nie prowadzi się nasadzeń. To na pewno nie ma związku z tym, że lasy przylegające do miast, czyli te lasy społeczne, to łakomy kąsek dla deweloperów. O nie! Proszę Państwa, żeście szli z Polską 2050 na sztandarach, oni ochronią lasy, żeby nie wycinać tych lasów. A teraz wam nie tylko, że już wycięli lasy, ale jeszcze je zabudują. Fenomenalnie, ale mamy dobrze. No, niebagatelnie. Co jeszcze? <laughs> Szkółki leśne, tam gdzie są likwidowane, no to jest przecież fajna przestrzeń. Tam będą farmy fotowoltaiczne. To nie jest cyrk. A jakie uzasadnienie? Otóż panele fotowoltaiczne mają zmniejszać koszty energii elektrycznej. Do czego potrzebna energia elektryczna w szkółkach leśnych? W szkółkach leśnych wykorzystuje się naturalnie energię słoneczną. Te małe roślinki wykorzystują energię słoneczną po to, żeby rosnąć większe roślinki, które można posadzić i one dalej wykorzystują energię słoneczną, wytwarzając, proszę Państwa, deskę na przykład. I jeszcze tlen w wolnej chwili. Ale nie, to byłoby za proste. Jak jest prosty system, nie można na nim nakraść pieniędzy. Żeby odwrócić od tego wszystkiego uwagę, Polska 2050 Wyskoczyła ze swoim fenomenalnym projektem nowelizacji ustawy o broni i amunicji. Taki, że teraz mają być okresowe badania posiadaczy broni palnej. Po co? A no po to, żeby zwiększyć bezpieczeństwo. Jakie bezpieczeństwo? W jaki sposób? Nie wiadomo, bo wypadki z bronią w Polsce niestety dochodzi do wypadków, jak ze wszystkim. Ale one nie pochodzą od stanu zdrowia. To znaczy, jeżeli gdzieś ktoś kogoś niechcący postrzelił, jak widzieliśmy takie filmy w zeszłym roku, to wynika to z niechlujstwa, niedbalstwa, nieprzestrzegania procedur, no a czasami po prostu z pecha, czyli są de facto wypadkiem. A nie wynikają z tego, że ktoś nie widzi, którym końcem broni strzela. Więc dodatkowe badania, jedyne co zrobią, to utrudnią życie praworządnym obywatelom posiadaczom broni palnej i wygenerują koszty, ale nie wpłyną na poziom bezpieczeństwa. Jeżeli dołączymy do tego fakt, że przestępstwa z bronią palną w Polsce popełniane są nie przez praworządnych obywateli, praworządnych posiadaczy broni palnej, legalnej, tylko przez przestępców, którzy mają nielegalną broń palną. Jeżeli dołączymy do tego fakt, że jesteśmy najbardziej rozbrojonym krajem w Europie, za nami jest tylko Rumunia, czyli mamy najmniej broni palnej w rękach cywili. Jeżeli dołączymy do tego fakt, jakich mamy sąsiadów na wschodzie, to takich dwóch buców, jeden pan Putin, a drugi Łukaszenko. No to zaczynają się rodzić pytania, na czyje zlecenie jest ta ustawa? Na czyje zlecenie jest ta ustawa i czemu ma służyć? Bo można mieć nadzieję, że to tylko liberalno-lewacki wybryk, próba zdobycia jakichś głosów wtedy, kiedy Polska 2050 nie ma absolutnie nic do zaoferowania, absolutnie nic, merytorycznie nic korzystnego dla kogokolwiek, dla społeczeństwa, dla gospodarki, dla przyrody, nic. Że może to być oczywiście tak bardziej realna opcja, próba odwrócenia uwagi od skoku na kasę, majątek lasów państwowych, ale może to też być inspirowane agenturą właśnie tamtych naszych sąsiadów ze wschodu. Nie wiem, gdzie jest ABW, ale mam nadzieję, że już zajmuje się sprawdzaniem tego. Na końcu zamieszczam dwa slajdy z owej mocno niejawnej narady w lasach państwowych. Leśnicy, tam są redukcje etatów. Jeżeli wyście myśleli, niektórzy z was, że jakoś to będzie i że was nie zwolnią, to przestańcie tak myśleć, bo na koniec będzie potrzeba jakieś 20, może 30% tych osób, które pracują teraz. Wylecicie, będzie trzeba pracować w korpo. Więc ogarnij się, chłopie, ogarnij się, szanowna pani, i może zacznie coś z tym robić, jeżeli chce pracować nadal w tej jakże szacownej firmie. A, i z takich jeszcze fajnych rzeczy dla nieleśników. Teraz będą leśniczy rotacyjni, proszę Państwa, jak kot Karguli i Pawlaków. W dni parzyste pracuje w jednym leśnictwie, w nieparzyste w drugim, a w niedzielę i święta ogarnie ogródki działaczy Polski 2050. Zostań na nocniku.